Widzowie, musimy szybko, prędko udać się na bezpieczny teren, zanim uderzy nas tsunami. Musimy chyba wejść na tą choinkę gdzieś do góry, na to drzewo. O nie, wszyscy się tutaj pchają. Jak nie wejdę na sam czubek, to mnie zaleje tsunami. Woda mnie zaleje, zaraz ono tu przyjdzie. Zobaczcie, każdy wybrał sobie tutaj własne drzewo. Ja jestem akurat na drzewie, na którym jest najwięcej ludzi. O nie, idzie tsunami, zobaczcie, czy nas zaleje, oby nie. Widzowie, klikajcie teraz łapeczkę w górę. Każda jedna łapeczka w górę to jest jedna szansa więcej na to, że nie zaleje mnie tutaj woda. Tsunami nadchodzi, ale potężne. Każdy się jakoś trzyma, nasze drzewo jest najbardziej oblegane, zobaczcie, prawie mnie nie widać, ale jakbym tam do góry skoczyła, może na kogoś, patrzcie, jo, wspinam się, wspinam się, nie, nie, zaraz spadnę! Nie, nie mogę jednak tutaj kombinować, spadają ludzie, trzymajmy się na tym czubku choinki, to jest nasza jedyna szansa, żeby to przetrwać. Uwaga, woda jest coraz wyżej, poziom wody wzrasta, trzymajmy się. Wow, ale ta woda płynie, z jaką prędkością, to jest prawdziwe tsunami i chyba przetrwaliśmy je. Mi się tak wydaje, czy nie? Tak, udało się przetrwać, widzowie, hurra, ale super. Zobaczymy, jaka będzie kolejna mapa, więc oglądajcie ten odcinek do samego końca i też możecie zostawić subika, czerwony przycisk z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego filmu. Wbijam dwieście tysięcy na tym kanale, będzie mi miło, jak klikniecie subika. Dobra, mamy teraz jakąś inną mapę. Ej, tutaj są jakieś domy, musimy wspiąć się, zobaczcie, jak się wszyscy pchają, każdy chce przetrwać, więc szybko, szybko, gdzie tutaj iść? Muszę przejść może po tej deseczce czy coś. O nie, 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 nie. Ej, oni mają tu spoko pomysł, zobaczcie, jak tam się przedostać. Czekajcie, ojej, jestem, jestem tutaj na znaku, na znaku, nie mogę wskoczyć. A! Dobra, jestem. Teraz tutaj chyba będę najbezpieczniejsza. Ten punkt jest tutaj najwyżej, więc tsunami nie powinno nas dosięgnąć, bo to jest Roblox, ale podłoga to woda. Idzie tsunami, zobaczcie, jakie fale nadchodzą. Ej, tam ktoś chodzi po wodzie, widzicie to? Tam jest kaktus jakiś nawet. Patrzcie, tam z daleka widać kaktusa. O nie, ludzie padają, ale ja jestem w najwyższym punkcie i powinnam przeżyć. Nie wiem, czy te osoby, które są tutaj na dachu właśnie tych budynków przetrwają, czy my przetrwamy. Zobaczymy, czy ich zaleje, także trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że jestem w bezpiecznym miejscu. No i też sobie zaraz otworzymy tutaj sklep. Zobaczcie, można sobie kupić różne fajne rzeczy, cewkę prędkości, grawitacyjną, spadochron, nawet tutaj jakieś haki, żeby się złapać. Spróbujemy sobie wszystkiego, zobaczymy, jaką będziemy mieli następną mapę, bo niektóre mapy oczywiście są trudniejsze. No i wtedy trzeba też... A nie, spadła, spadła! To nie, nie, tego nie było, to się wytnie. O, tutaj ktoś ma jakąś cewkę grawitacyjną, nieźle. Dobra, przetrwaliśmy wszyscy elegancko. Kolejne przetrwanie na moim koncie, zobaczymy, co będzie dalej. Czekamy na chwilę, uwaga, wybieramy mapę. A wy, widzowie, jakbyście chcieli ze mną pograć, to możecie dodać mnie do mojej grupy z Robloxa, nazywa się Team PatiX. Szybko, szybko, gdzie my tu idziemy? Na stację benzynową trzeba wejść, szybko. Tutaj jest z boku drabinka jakaś, trzeba się tu wspiąć i do góry. O nie, oni mają spoko, ci, którzy mają cewkę, to mogą się wspinać. Ja zaraz sobie też coś kupię i będę szybciej. Będę szybciej wszędzie. O nie, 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 zaraz wszyscy spadną. Jak to szybko tsunami nadeszło. Ej, no kilka sekund i ono już nadchodzi. Trzeba tu naprawdę się mega spieszyć, żeby za wszystkim zdążyć. Wow, idzie tsunami, ale nie, chyba nas nie zaleje.
Chyba nie, ale ciekawe, czy tamtych po prawej stronie zalało i <laughs> haha, a my przetrwaliśmy. La la la, a w ogóle tu chyba gra ze mną jakaś Wicka, Olusia, pozdrawiam cię, za mną cały czas chodzi, więc kto chce ze mną pograć, tak jak mówiłam, zapraszam was na moją grupę z Robloxa, nazywa się Team PatiX. Patrzcie, ile wody! Jak ona blisko jest, czy to nas zaleje? Ej, Boże, ja powinna być po tamtej stronie, bo ja się śmiałam z tamtej, a się okaże, że nas też tu zaleje, czy nie zaleje nas? O nie, może ja powinna być na tamtym dachu. Zaraz sobie kupię coś ze sklepu. Właśnie, o, chyba przetrwaliśmy. Już pod tsunami, udało się, woohoo! No to lecimy dalej, tutaj mam ekipę dziewczyn, zobaczcie. Dostań się na bezpieczny teren, szybko, szybko. Ej, ja sobie kupię, widzowie, szybko, szybko kupię sobie to za sześćdziesiąt robuxów i może zdążę się tam chwycić. To jest tak zwany chwytak. Kupuję, czy zdążę? O nie, trochę zaryzykowałam, dobra, mam chwytak, mam chwytak, ale gdzie on jest? Jest chwytak i tam do góry się. O, patrzcie, czy mnie... A, pociągnęło mnie w samą porę. Patrzcie, jeszcze tam wyżej. Zobaczcie, ja sobie ułatwiłam. Tak jest. O nie, o nie, żebym tylko nie spadła. Trzymaj się, Patty, żebyś nie spadła. Muszę... Nie mogę się teraz tam... A nie! No nie padłam! Ale mam nadzieję, że nie straciłam tego chwytaka teraz. Nie, no mam go na szczęście. Jakoś nie umiałam go użyć. Nie chciało mnie tam do góry wspiąć, ale to nic, no. No nie zawsze da się wygrywać. Musimy jakoś to wypróbować, poćwiczyć ten chwytak. A w tym czasie, co inni walczą z tsunami, my możemy się tutaj pobawić w parku wodnym. Zobaczcie, ale ekstra. Wchodzimy sobie na ślizgawkę, którą wybieramy, tą zamkniętą czy otwartą. Dobra, lecimy tą żółtą. Uwaga, zjeżdża! Uuu, pum, jestem, ale fajnie, ej, spoko. Fajnie mają to zrobione. Tutaj są jakieś piłki, można się pobawić piłkami nawet. O, już się skończyła rozgrywka, ale to było szybkie, chyba słabo im poszło, ale dość dużo osób właśnie chyba przetrwało, więc zobaczymy. Teraz mamy mapę budowa. Wow, no to lecimy. Chcę to zobaczyć. Wow! Dobra, szybko, szybko, ja muszę odejść, odejść, odejść i, i tam jakoś się zaczepić, tam do góry. Patrzcie, wypuściłam haka i jest! Jestem u góry! <laughs> Ale jestem kozak, widzowie. Teraz jeszcze wyżej mogę tu? Ej, czekajcie. O nie, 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 nie! Nie, nie, żebym tylko nie spadła. Chyba jestem dość wysoko. Mam nadzieję, że chyba mnie tutaj nie przykryje tsunami. Dobra, i jestem jeszcze wyżej, bo tutaj muszę opuścić. Czekajcie, czekajcie. Dobra, zejdę sobie tutaj. Okej, dobra, ja już sobie tu wejdę pieszo. <laughs> Ej, w środku jestem. W środku <laughs> jestem tej tutaj wieży, ale idzie tsunami. Jo, jesteśmy na żurawiu budowlanym. Ja, czy my to przetrwamy? Oni nie mają jak wejść do góry, bo tylko do góry mogą wejść osoby, które coś mają. Albo umieją dobrze skakać. <laughs> Patrzcie, jaka ja jestem tu schowana. <laughs> Nie widać moich oczu, w środku jestem sobie. Ale nieźle, dobra. E, coraz wyżej jest to tsunami, ale chyba już nas nie zaleje. Miejmy taką nadzieję. Jest! Przetrwaliśmy! Hurra! Wow! Kolejny raz się udało dzięki mojemu super chwytakowi. Kolejna mapa jest forest, czyli las. Zobaczymy. O nie, znowu to! Szybko, szybko, szybko. Ja muszę tutaj być pierwsza, pierwsza, pierwsza! O, nie, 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 nie. No, o, jestem. Ale wiecie co? Chyba szybciej bym już skoczyła bez tego chwytaka. No nie wiem, tak mi się wydaje. A jakbym se zmieniła na przykład? Ej, spróbuję, widzowie, żeby być sama. O nie, bo zaraz mnie tu zrzucą, jakbym była sama na tym drzewie.
Trzy, o nie. O nie, gdzie mnie to wysłało? Nie, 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 zaczepiło mnie. Czekajcie, ja muszę się zaczepić drzewa. O, zaczepiło mnie drzewo. Jest, jadę! Jestem na drzewie, na którym nie ma tu tyle ludzi. Szybko, szybko, do góry, do góry. Jestem na jakimś chłopaku. <laughs> Trzymam się na nim, ale się udało, bo na tamtym drzewie było za dużo ludzi i oni mnie spychali, a tutaj sobie stoimy w miarę bezpiecznie. Ej, no nie schodź ze mną, chłopie! Patrzcie, co on mi robi! On chce mnie zwalić, ja go zaraz zwalę. Uważaj sobie. O, ja go zaraz zwalę. Idź sobie. O nie, bo zaraz sama spadnę. <laughs> Nie mogę tak, nie mogę tak szybko. Trzymam się, trzymam się, widzowie. Nie ruszać się lepiej, jest. Chyba przetrwaliśmy. La, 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 przetrwaliśmy. Woohoo! Dostaliśmy się na bezpieczny teren. No i wszyscy przetrwali właśnie mapę w las. <laughs> To było w miarę proste. Zobaczymy, co będzie dalej. O, teraz mamy domek na drzewie. Zobaczcie, zobaczcie, szybko, szybko, szybko. Muszę tutaj odejść i gdzieś się tam chwycić. Może, może drzewa. Tego zielonego tam się chwycę, czekajcie. I co? Nie, nie złapało mnie. Muszę gdzieś tam się chwycić, widzowie. Dobra, tam się złapałam. No i jest, bierze mnie, bierze mnie, bierze mnie. I jestem! Udało się, dobra, już mogę puścić chwytak, udało się. Nie musiałam tyle schodzić, ale jeszcze tutaj wyżej można. To czekajcie, ja sobie zarzucę tego chwytaka tu, żeby z niego korzystać. No i okej, dobra, jestem, ale <laughs> coś mi źle mi tu poszło. Muszę się trzymać, bo zaleje nas zaraz tu. Czekajcie, czekajcie, czekajcie! Nie, spadnę zaraz! Spadnę zaraz, spadnę zaraz! Nie może tak być! Tutaj się muszę zaczepić tego. O nie, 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 nie! Chyba mnie zaleje! Zaleje mnie, dobra, ja chyba jednak muszę pieszo tam wejść, widzowie. Pieszo! Pieszo muszę wejść! Uwaga, uwaga. Tu jest ważna precyzja. Wskakuję, jest, udało się, jestem na samym czubku. Czy można jeszcze wyżej? Można jeszcze wyżej. Ej, na drzewo aż weszłam. Patrzcie, tutaj to mi się nic nie stanie, ty. O, przetrwaliśmy! Domek na drzewie był fajną mapą, ale coś mi ten chwytak tak nie szedł. Trzeba naprawdę dobrze nim sterować. Uwaga, zobaczymy, czy w dalszej mapie mi się przyda. Wieża! O, tu teraz mi się na pewno przyda ten chwytak. Uwaga, uwaga, ej, to jest taka prosta wieża, ale patrzcie, patrzcie, co ja robię. Cyk i pyk i zaraz będę na górze. <laughs> Ej, trochę źle to zrobiłam. <laughs> Za blisko, czekajcie, jeszcze bliżej, jeszcze, o, jeszcze, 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 no. Ej, ja źle się tam podbiłam, no nie najgorzej. Najgorzej, najgorzej, najgorzej spadnę, ale dobra, dobra, już wejdę sobie po pieszo tutaj. Coś mi nie wyszło z tym chwytakiem, ale też yy, uda nam się szybko dojść chyba do góry. Jestem na górze. O, tu jest w ogóle jakaś wieża. Chyba przetrwa tylko ten, który wejdzie na tą wieżę. Ale czekajcie, ja sobie wezmę chwytak, nie? I cyk, patrzcie. I? O, wiszę se. Wiszę se na chwytaku, ale tak jest bezpieczniej niż stać na tej wieży, bo mi się wydaje, że tą wieżę może zalać, czy nie? Czekajcie, ja się trzymam, <laughs> ale ja jestem tutaj sprytna. Trzymam się na chwytaku, kupiłam sobie za robuxy i co? I co? I co? Nie zaleje mnie, la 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 la. Przetrwamy to tsunami. Jakie ono jest niebezpieczne, ile tej wody, ja z jaką napręd... O! Już koniec, przetrwaliśmy jednak wszyscy, to było bardzo fajne. Jo, jak my jesteśmy tu wysoko, ej widzowie, ja muszę gdzieś tam do góry całkiem się mm, zaczepić tego czerwonego. Musi... Czy ja dobrze wypuściłam? O nie, to nie za dobrze.
Nie za dobrze to wyszło, <laughs> widzowie. Ale jestem już na samej górze i trochę ciężko, ale już przyszło tsunami bardzo szybko. Ale jak tak wiszę, to myślę, że będzie okej. Nie muszę gdzieś stać, ważne, żebym wisiała i chyba tak będzie w porządku. Zanim oni zdążą dojść, zobaczcie, jak szybko idzie to tsunami. Niektórym się naprawdę nie uda dojść, a ja już jestem na górze. Byłam w sekundę na górze <laughs> i wiszę sobie. Wiszę sobie. Widzowie, no, no cóż, no trzeba sobie jakoś radzić. Ja jestem chyba najwyżej, wyżej niż ja się nie da, bo oni są tutaj na piętrze, nie wiem, czy widzicie, to jest ostatnia chyba kondygnacja, wyżej się nie da, więc ja jestem najwyżej, ja muszę to przetrwać. Zobaczymy, zobaczymy, uwaga, komu się udało tam dojść. Jest tam parę osób, w miarę szybko przebiegli do góry, ale ja jestem, <laughs> zobaczcie, jak ja tu wiszę. <laughs> Ej, nieźle, mogłam się zaczepić komina. Jest, chyba się udało, tak, przetrwałam tsunami. I sporo innych osób też przetrwało, więc super. O, znowu jesteśmy na budowie, znowu mamy ten dźwig, czekajcie, czekajcie, ja muszę odejść, ja chcę tam jak najwyżej się zaczepić. Oni już wchodzą, a ja zaraz tam będę. Cyk i zapuściłam swoje sidła do góry, lecę. Jest! Jestem już na górze, widzowie, patrzcie, ale to było proste, easy peasy. <laughs> O, szybko, szybko, już idzie tsunami. Ej, może da, uda mi się dojść na samą górę? Żebym mogła się tam... O nie, teraz wpadłam tu, najgorzej, to nie chciałam tu wpaść. <laughs> Szybko do góry, do góry, do góry, do góry. Jest, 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 chyba tak będzie dobrze, ale jakbym jeszcze sobie użyła tego chwytaka tutaj, nie, patrzcie, patrzcie. O nie, nie mogę już, nie mogę tego tak aż wysoko. Ale spróbuję, no nie, od razu mnie do środka wziął, ale okej, dobra, trzymamy się, tu jest chyba w miarę bezpiecznie, patrzcie, jak zalewa ten żuraw, wow. Ale chyba przetrwamy, bo mi się wydaje, że ci, którzy są tutaj na platformie niżej, to też dadzą radę. Jest chyba, a nie, jeszcze nie, patrzcie, ile wody tu jest, ten żuraw był przecież tak wysoki, ile wody oni tutaj dali, ale to jest potężne tsunami, jo. A tam są inni gracze, patrzcie, zjeżdżają sobie na ślizgawce tam, <laughs> nieźle. T- tutaj przetrwało dużo więcej osób, bo ta mapka była trochę prostsza. Zobaczymy, jaka będzie kolejna. Dajcie nam jakąś fajną mapkę. Uwaga, czekamy na chwilkę, jest losowanie. O, wybierz mapy, gospodarstwo. Takiej mapy jeszcze nie było, więc zobaczymy, co teraz będziemy robić. Jesteśmy tu. O nie, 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 szybko, szybko. Może na ten wiatrak. Ej, ja na ten wiatrak. Wiatrak, czy co to tam jest? Muszę tutaj szybko, szybko się zaczepić. Jak tutaj, uwaga, na skrzydełko zaczepię się i... Jest, jestem! <laughs> Już idzie tsunami, w samą porę to zrobiłam. Jestem, patrzcie, wiszę sobie, jestem wyżej. Jestem najwyżej od nich wszystkich. Nikt nie będzie tak wysoko jak ja, haha. Wiszę sobie, la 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 la. Patrzcie, jak to powala drzewa, jak drzewa to ze sobą zabiera. Zaraz to zabierze ten dom. Dobrze, że ja jestem tutaj, na takiej konstrukcji w miarę stabilnej, jestem na samej górze. To chyba będzie dobrze, ale czy ich zaleję? Nie wiem, chyba ich też nie zaleję, no bo oni są na dachu, więc są w miarę bezpieczni, ale ja jestem najwyżej, wygrywam tę konkurencję, bo jestem prawie zawsze najwyżej, ha ha ha. Oni na mnie patrzą pewnie, kto tam wisi, ej, halo, kto tam wisi, czy wszystko dobrze? No, wszystko spoko, nie, nie musicie się martwić.
I już puszczam i spadam. Jest! Udało się, świetnie nam poszło i zobaczymy, co tu będzie dalej. O, teraz mamy jakiś zamek, ale ten zamek jest mega mały, patrzcie. Ej, jaki mały zamek. Słuchajcie, ja się muszę tam na dach wtedy, bo... O nie, idzie tsunami! Szybko, szybko! Ja nie mogę, ja się tu zagadałam. O nie, szybko, ktoś mnie zwalił! Czy co? Co tu się stało? Szybko do góry, do góry! Do góry, bo zaraz padnę. O nie, jestem na górze. Udało się, jakoś wskoczyłam. Ale to było momentalnie. Jak to przewróciło zamek! Ja nie wiedziałam, że to może przewrócić zamek. Ej, dobrze, że ja tam nie poszłam na tą wieżę, bo ona by mnie obaliła. I to by mi nic nie dało. Dobrze, że ten chwytak nie zadziałał. Tak miało być, widzowie, ale to obróciło. Co tu się stało? Budowla padła. Ale jeszcze się tutaj trzymają inni, widzę. Dobra, o nie, ktoś tam wpadł! Trzymajcie się, damy radę. Jeszcze chwilę musimy wytrzymać. O nie, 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 ten mnie chciał tutaj... W ogóle jak oni się wszyscy spychają, to jest nie fair, że my się wszyscy tak spychamy. Niefajne to jest. Dobra, przeżyliśmy, jest! Udało się, przetrwaliśmy to elegancko, świetnie, świetnie. A to w tym sklepie można sobie jeszcze kupić jakiś e, admin comments, czyli mogłabym być adminem. Można kupić spadochron za czterdzieści pięć przetrwania, a ile ja mam w ogóle przetrwania? Tak z ciekawości, gdzie ja jestem? jedenaście, ej, no to czterdzieści pięć to jeszcze daleko. Gdzie my jesteśmy? O, tu już byliśmy w sumie, ale dobra, teraz sobie wejdę tutaj na piechotę, <laughs> bo chyba mi się uda. Szybko, szybko, szybko! Zaraz idzie tsunami, no nie stój tak! Patrzcie, jak on mnie tutaj blokuje, nie mogę iść! O nie, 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 to niedobrze, niedobrze, idzie tsunami, ale chyba tutaj też przetrwam. Dobra, zostanę tu, a jakbym swojego chwytaka tam wzięła i tak zaczepiła tam? Uwaga, uwaga, chyba mi się uda, uda mi się. Tak, jestem. Jestem świetnie, zobaczcie, jak to zrobiłam profesjonalnie i jestem na znaku, znowu jestem najwyżej tutaj z jakimś chłopakiem elegancko. No i, a nie, ale tamta dziewczyna nie udaje się wskoczyć, padną, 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 o nie, padła dziewczyna. Jak ona biega tam po wodzie, ta jedna, no, wpadła w końcu. Coraz wyższe jest to tsunami, coraz wyżej idzie woda, zaleje was, uciekajcie, schowajcie się. O nie, o nie, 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 coraz bliżej jest. Tylko nie, nie zaleje nas, nie zaleje nas, my jesteśmy bezpieczni, lelele. A czemu tylko ja jestem na tym znaku? Pff, udało się. To jestem zadowolona. Widzowie, udało się, przetrwałam większość tsunami. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał taki odcinek. Jak chcecie ze mną pograć, to właśnie dodawajcie mnie do znajomych i też właśnie wpadajcie na moją grupę z Robloxem, nazywa się Team PatiX, pierwsza linijka w opisie. Jesteśmy jeszcze na budowie, szybko, szybko! Muszę się zaczepić znowu żurawia, szybko do góry, bo zaraz będzie tutaj tsunami. I uwaga, zaraz idzie tsunami, ja muszę się tutaj trzymać bezpiecznie. Widzowie, też wpadajcie na mój Instagram, Facebook, linki macie w opisie. I subskrybujcie ten kanał, bo odcinki z Robloxa są codziennie. Pa, pa, do jutra, miłego dnia.